Witaj. Wszyscy ludzie mają depresję, gdyż wszyscy ludzie mają struktury ego, a vibracje ego, które stworzyły struktury ego, stwarzają nasze depresje. Mówię z doświadczenia, bo też miałam depresję, tak jak wszyscy inni ludzie. Dużo głębsze, bo moje depresje były głębokie z powodu wszystkich nałogów, które miałam. U wszystkich ludzi z silnymi nałogami są depresje głębsze i silniejsze. Często lekarze je leczą. Wszyscy ludzie mają depresję, tylko innego typu. Nie wszyscy o nich mówią. To jest mechanizm obronny ego. Żeby była depresja, vibracje ego, bardzo kreatywne, <laughs> jak wiesz, stwarzają różne okoliczności, ponieważ struktury stworzone przez vibracje ego u każdego człowieka są połączone ze wszystkimi innymi ludźmi, więc oddziaływują vibracje na ludzi w Twoim otoczeniu, rodzina, czy w miejscu pracy, czy różne instytucje urzędowe, żeby Twoje problemy powstawały różnego typu. W rodzinie relacje, w urzędach pracy, ekonomiczne, konflikty w pracy. Więc dzięki kreatywności wibracji ego zostaje stworzona sytuacja, w której Ty nagle czujesz się bardzo źle. I tutaj jest bardzo ważny punkt. Ludzie zawsze nieświadomie, ja też, <laughs> jak się źle czuli, twierdzili, myśleli i mówili, myśli nasze są stwarzane przez vibracje ego. To jest taki składnik całej układanki depresji. <laughs> Ego tworzy sytuację, stwarza twoje myśli, twoje uczucia, twoje reakcje i układanka gotowa. Mamy specjalną sytuację życiową, <laughs> w której czujemy się beznadziejnie. I tutaj jest bardzo ważne, żeby teraz sobie uświadomić to, co do tej pory robiliśmy. Ja też. Ludzie, czując się źle, myślą oraz przekazują innym ludziom w rozmowach, że ja się czuję źle, bo powodem tego jest problemy w relacji z partnerem, z dziećmi, z ekonomią, z pracą, ze zdrowiem.
I to jest ważne, najważniejsze, żeby przerwać te reakcje, bo twoja struktura ego nie przeżyje, musi ulegnąć rozkładowi, kiedy ty powiesz, pomyślisz, że powodem mojego złego samopoczucia, mojej depresji nie jest żadna sytuacja, tylko moja wewnętrzna struktura ego, stworzona przez negatywne vibracje ego. Ona jest powodem mojego złego samopoczucia i cierpienia. Wibracje ego stworzyły <laughs> całą sytuację życiową, obojętnie na którym planie życiowym. I dlatego ja się źle czuję. W tym momencie świadomości następuje osłabianie struktury ego, osłabianie wibracji ego i pomału wibracje ego przestają stwarzać w Twoim życiu problemy w różnych, na różnych życiowych planach, platformach. Nie ma problemów, zaczynasz czuć się lepiej. Nie ma już żadnych wibracji, które stwarzają u Ciebie negatywne myśli, uczucia, reakcje oraz wszystkie okoliczności w Twoim życiu. Ja to wszystko przeżyłam. Normalny stan egzystencji człowieka jest ten stan, w którym ja teraz zaczynam się znajdować, bo to nie jest koniec. Ja też jestem w dalszym ciągu w procesie i codziennie odczuwam nowe reakcje, pozytywne, zmiana. U mnie też następuje rozkład sukcesywny ego wibracji i ego struktury. Więc za jakiś czas zaczną w Twoim życiu zanikać sytuacje negatywne i destruktywne oraz Twoje samopoczucie się zmieni. Zauważ, że ego odwraca moją uwagę, zmienia temat. To są mechanizmy obronne, przeszkadza mi, przerywa. Zauważ to u mnie, zauważaj u innych, zauważaj u siebie. Za każdym razem, jak zauważysz wibrację ego, za każdym razem osłabia się Twoja struktura, moja struktura i struktury wszystkich innych ludzi.
Normalny, znowu wracam do tego, co ego ja czuję, przeszkadza mi w mówieniu i nagrywaniu tego. To znaczy, że to jest bardzo silne i ma bardzo silny <laughs> silne działanie na struktury ego. U mnie, u ciebie, u wszystkich. To jest taki, to jest coś, czego ty, co ty zrozumiesz spontanicznie za jakiś czas. Jak vibracje ego nie będą tobie przeszkadzać w kontakcie ze źródłem życia, spontanicznie zaczniesz widzieć, rozumieć i słyszeć te vibracje i wtedy to stymuluje jeszcze szybszy rozkład. Ale ja cały czas staram się wrócić do tego najważniejszego, że vibracje ego przeżyją tylko w ukryciu. I do tej pory, jak ludzie sądzili, mówili i myśleli, że powodem ich depresji, złego samopoczucia są różne okoliczności, albo że oni nie wiedzą, dlaczego się tak czują, to nie były vibracje ego ujawnione i one były. Powód w człowieku był. Jak depresja przemijała za jakiś czas, znowu po jakimś czasie wracała. Bo dopóki jest powód i się jego nie usunie, będą nawroty negatywnego samopoczucia. I znowu chcę wrócić do tego, co ego mi przerywa. I to jest to, że ja mam ego strukturę, ale ja cały czas jestem świadoma. Ja ją czuję, widzę, ona się nie schowa. Można powiedzieć, że to jest stan medytacji, który toczy się cały czas, obojętnie co ja nie robię. Będziesz też w tym stanie niedługo. I dlatego żadne vibracje ego, żadne struktury ego nie przetrwają u ciebie. Znowu wracam do tego bardzo ważnego. Normalny stan egzystencji człowieka jest ten, w którym ja zaczynam teraz istnieć więcej, więcej, częściej i częściej. Stan radości, wewnętrznego pokoju, spokoju, żadnego cierpienia, żadnego niepokoju, ból, żal, cierpienie. Nawet cierpienie z powodu, jak nasi najbliżsi opuszczają ciało i odchodzą do innej rzeczywistości, jest stwarzane przez vibrację ego. Tego cierpienia nie będzie. Gdyż to cierpienie nie jest normalnym stanem też. Nikt nie umiera i nigdy nie umierał.
Jak ego struktura ulegnie rozkładowi, zacznie każdy człowiek widzieć i odczuwać swoich najbliższych, którzy przecież nigdy nie umarli, więc wtedy widzimy, jak żałoba i cierpienie z powodu czyjegoś odejścia jest czymś destruktywnym i nienormalnym, bo nikt nie umiera. Życie jest i zawsze było wieczne. Dużo jest <laughs> w życiu człowieka ze strukturą ego, jest dużo cierpienia. Zauważysz? Zauważyłeś, zauważyłaś, jak ego mi przerywa znowu? Gratuluję procesu. To, co najlepsze, jest przed nami. Niedługo będziesz w tym stanie, co ja. Bez zmartwień, bez kłopotu. Życie jest lekkie i takie ma być. Życie ma być źródłem radości. Wszystkiego najlepszego. To, co najlepsze, wszystko przed nami. Naturalny stan człowieka jest harmonia i szczęście i zadowolenie ze swojej egzystencji. Rozkład struktury ego już u Ciebie trwa i u mnie.